Zrobiłem już jeden ten większy wyłącznik. <clears throat> Oczywiście ten nie łapie w ogóle na żadnym położeniu. To sobie go otworzymy. Mówię jak chirurg. O. No i tutaj przykleiło się. Jak nie macie papieru ściernego, włókna szklane. Sobie zapomniałem, przecież robiłem o tym odcinek. And look at this, look at this. Proszę, jak się świecą. Tu nie mam autofokusa. Zobaczcie, jakie to jest szare, brudne. Proszę. Tak to ma wyglądać. Tak.